Cześć, a w tym odcinku opowiemy sobie o wafelkach Hanuta. To jest taki produkt, który ja zakupiłem za około 3,50 w sklepie. Jak sami widzicie, dość spore opakowanie tutaj wafelków mamy do dyspozycji. Jeżeli chodzi o kwestie cenowe, no to właśnie 3,50 za taki produkt. Tutaj mamy 44 gramy, jak dobrze pamiętam, tak, 44 gramy opakowania, zatem tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi właśnie o te podstawowe informacje. Zaraz sobie oczywiście rozpakujemy ten produkt, natomiast zanim o tym, no to może w pierwszej kolejności omówimy sobie sprawy dotyczące wartości odżywczej tego produktu. Jak sami widzicie, jeżeli chodzi o energię, no to tutaj oczywiście jest to podawane w przeliczeniu na 100 gram. Mamy tutaj 542 kalorie na 100 gram. Mamy 31,9 gram tłuszczu. Dalej są oczywiście węglowodany 54 gramy, białka 7,6 grama, no i sól 0,432 grama. Dalej to, na co jeszcze warto zwrócić uwagę, no to jest oczywiście kwestia składu tego produktu. Przypominam, że są to właśnie wafelki z orzechowo-kakaowym nadzieniem. Jeżeli chodzi o składniki, no to tutaj przede wszystkim cukier, tłuszcze roślinne, mąka pszenna, orzechy laskowe, serwatka w proszku, kakao w proszku o obniżonej zawartości tłuszczu, czekolada mleczna i tak dalej, i tak dalej. Ja tutaj nie będę wszystkich składników wyczytywał, natomiast oczywiście warto zawsze zapoznać się ze składem przed zjedzeniem jakiegoś produktu, tak? Zawsze na to też warto właśnie zwracać uwagę. Jeżeli chodzi o samo opakowanie, bardzo fajnie się to wszystko zapowiada. Natomiast sprawdźmy sobie może, jak to wszystko wygląda w środku. Tutaj oczywiście możemy sobie rozpakować to opakowanie. Ja może wykorzystam do tego nożyczki, a zatem przetnę sobie może nożyczkami tutaj to opakowanie, aby po prostu pokazać Wam, jak to wszystko wygląda w środku. Jak sami widzicie, prezentuje to się właśnie w taki sposób. Tak wygląda właśnie ten wafelek Hanuta. Tutaj jest oczywiście jeden wafelek, drugi jest jeszcze w środku opakowania, jak sami widzicie. A zatem tak mniej więcej prezentuje się ten wafelek z każdej ze stron. Bardzo fajnie, apetycznie. Jeżeli chodzi o zapach, no to tutaj wyczuwa się dość intensywnie właśnie to nadzienie kakaowo-orzechowe. Myślę, że to bardzo fajnie pachnie, natomiast sprawdźmy, jak to wszystko smakuje. Zatem próbuję sobie wafelka Hanuta.
No i powiem tak, po zjedzeniu całego wafelka smak oceniam tutaj na 9 na 10, bardzo dobre smaku. Trzeba przyznać, że jest to pewnego rodzaju produkt, który można wykorzystać na przykład jako taką słodką przekąskę w pracy, czy gdzieś tam jeżeli na przykład studiujecie, no to po prostu można sobie wziąć taki wafelek i po prostu zjeść gdzieś tam między na przykład wykładami, czy gdzieś tam zajęciami, a zatem bardzo fajny, dobry, naprawdę smaczny produkt, bardzo fajne, smaczne wafelki. Jeżeli zatem zastanawiacie się, czy warto je kupić, no to myślę, że z czystym sumieniem mogę Wam polecić właśnie ten produkt. Natomiast jestem ciekaw też Waszej opinii odnośnie tych wafelków. Napiszcie mi w komentarzu, co Wy sądzicie właśnie na temat wafelków Hanuta. A tymczasem to było wszystko. Wielkie dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.